Dzień dobry, nazywam się Bogusław Olczyk. Jestem kierownikiem sekcji instrumentów dętych, blaszanek, perkusji, chórów i orkiestr w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych imienia Ludomira Różyckiego w Kielcach. Jestem również nauczycielem perkusji i właśnie w takiej klasie perkusji znajdujemy się. Audycja ta jest przeznaczona dla dzieci małych, które chcą się uczyć z czasem w naszej szkole. Jestem nauczycielem perkusji, jak wspomniałem, i uczę na instrumentach perkusyjnych, które w naszej szkole istnieją. A są to, uczymy na werblu. Werbel jest podstawowym instrumentem, na którym uczymy, ponieważ od niego wywodzi się cała technika gry na instrumentach perkusyjnych. Następnym instrumentem, na który, na którym uczymy, jest zestaw perkusyjny. Zestaw perkusyjny składa się z talerzy, bębnów, małych werbla, bębna dużego i oczywiście na bębna gramy i ręk, ręcami, i nóżkami. Zestaw perkusyjny jest specjalnie przystosowany dla małych dzieci. Jest to osiemnastocalowy zestaw, tak żeby każde małe dziecko mogło swymi małymi nóżkami sięgnąć do, do wielkiego bębna. Następnym instrumentem, na którym uczymy gry, jest ksylofon. Ksylofon jest to instrument perkusyjny, ale już melodyczny. Melodyczny z tego względu, że da się na nim zagrać melodię, nie tak jak na werblu czy na zestawie. To jest właśnie ksylofon. Następnym instrumentem melodycznym, perkusyjnym jest wibrafon. Wibrafon jest już troszkę innym instrumentem od ksylofonu, bo ksylofon kiedyś był robiony z drzewa. W tej chwili jest robiony z odpowiedniego materiału, który nazywa się fiberglass, a wibrafon jest robiony z metalu po prostu. A dlaczego wibrafon? Bo ma dźwięk wibrowany. Poprzez to, że są w rurach rezonansowych zamontowane specjalne płytki, które przy pomocy silniczka elektrycznego są poruszane i wydają specyficzny, wibrowany dźwięk. Następnym instrumentem melodycznym, perkusyjnym jest marimba, która znajduje się tutaj. Jest to największy instrument perkusyjny i dziecko, aby mogło na nim zagrać, musi stanąć na specjalnie skonstruowanym takim stołku, żeby mogło sięgnąć do, do tych płytek. Także to jest największy instrument perkusyjny, na którym uczymy. Jeszcze jednym instrumentem niemelodycznym perkusyjnym są kotły.
Kotły, które są używane w orkiestrze symfonicznej, ale także do grania wszelakiego rodzaju utworów solowych napisanych specjalnie na ten instrument. Także jest to cała rodzina instrumentów perkusyjnych. Bardzo serdecznie zapraszamy dzieci do naszej szkoły. Chętnie nauczymy Was grać na wszystkich instrumentach perkusyjnych. Chciałbym jeszcze powiedzieć coś o instrumentach dętych blaszanych, bo jak wspomniałem, jestem kierownikiem sekcji instrumentów dętych blaszanych i perkusji. W naszej szkole uczymy gry na takich instrumentach blaszanych jak trąbka, waltornia, puzon, tuba i eufonium. Eufonium jest to pochodna y, instrumentu tuba, tylko że mniejszy. Właśnie przeznaczony specjalnie dla, dla małych dzieci. Naukę rozpoczynamy od szóstego roku życia nawet, czy od siódmego, z tego względu, że czym dłużej dziecko się uczy, tym więcej może ogarnąć na każdym instrumencie. Jak wspomniałem, każdy instrument, czy to trąbka, czy puzon, czy waltornia, jest w naszej szkole dla tych małych dzieci mniejszym instrumentem. One zawsze ten instrument mogą dostać i na nim ćwiczyć. Dziękuję bardzo i bardzo zachęcam do zapisywania się do naszej szkoły i nauki gry na instrumentach dętych blaszanych i perkusyjnych. Do zobaczenia w szkole.
Witam, nazywam się Zbigniew Pasieka, jestem nauczycielem gry na trąbce. Oprócz mnie w szkole uczy jeszcze pan Grzegorz Maliniak. Trąbka to instrument, który należy do rodziny instrumentów dętych blaszanych. Gdzie możemy posłuchać trąbki, czy ją zobaczyć? Zacznijmy od muzyki poważnej. Muzyka poważna, orkiestra symfoniczna, jak również małe zespoły kameralne, a w szczególności tutaj kwintet blaszany, który składa się z dwóch trąbek, waltorni, puzonu i tuby. Przejdźmy dalej. Muzyka rozrywkowa to szereg orkiestr dętych. Charakterystyczną, charakterystyczną orkiestrą tutaj są orkiestry wojskowe. Dalej, muzyka jazzowa to wszelkiego rodzaju big bandy, komba, jak również mniejsze zespoły rozrywkowe, które na co dzień możemy zaobserwować czy oglądać w różnego rodzaju programach rozrywkowych w telewizji.
Ale w szczególności i przede wszystkim trąbka to instrument solowy. Posłuchamy teraz sonaty Baldassariego, a w szczególności trzeciej części, którą zagra dla nas Janek Dąbrowski przy akompaniamencie fortepianu. Przy fortepianie pan Krystian Kraus.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Czajkowski, jestem nauczycielem w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Kielcach. Uczę na takim tajemniczym, zakręconym instrumencie, który swoim kształtem trochę przypomina ślimaka. A instrument ten to jest waltornia, inaczej róg. Waltornia należy do rodziny instrumentów dętych blaszanych. Jest to instrument o pięknym, ciepłym brzmieniu, bardzo donośnym, dlatego jest jednym z najbardziej ulubionych instrumentów przez kompozytorów muzyki symfonicznej, a także muzyki filmowej. Naukę gry na waltorni możemy rozpocząć od najmłodszych lat. Nie uczymy się wtedy na takim dużym instrumencie, tylko na specjalnie Dla dzieci przygotowanym małym instrumencie. Jest to malutka waltornia, lekka i miła i poręczna. Waltornia, tak jak powiedziałem, jest instrumentem dętym blaszanym. Jest wykorzystywana jako instrument solowy, gra z fortepianem lub z orkiestrą, solo. Jest też wykorzystywana jako instrument kameralny w zespołach kilkuosobowych, ale także jako instrument orkiestrowy w orkiestrach dętych i w orkiestrach symfonicznych. Brzmienia waltorni posłuchamy dzisiaj, a zaprezentuje nam go Zosia Sławińska, uczennica drugiej klasy Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej. Towarzyszy jej przy fortepianie pan Krystian Kraus. Zapraszam, Zosiu. Dziękuję bardzo Zosi, dziękuję panu Krystianowi. Jeżeli komuś spodobał się ten instrument, spodobała się waltornia, zapraszam do szkoły i zapraszam do nauki w mojej klasie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, do zobaczenia.
Dzień dobry. Znajdujemy się na lekcji puzonu w Szkole Muzycznej w Kielcach. Moje nazwisko Adam Chmielewski. Ja uczę grać na puzonie, takim oto instrumencie. Instrumencie dętym blaszanym, wykonany z blachy, składający się z kilku części, między innymi z ustnika, czary głosowej, no i taki ewenement, że instrument ten zamiast klapek czy przycisków posiada suwak, którym przesuwa się w górę i w dół, powodując zmianę wysokości dźwięku, zmianę wysokości słupa powietrza i przez to można zagrać różnego rodzaju dźwięki, wysokie, niskie, średnie. Instrument ten wykorzystywany jest w wielu orkiestrach symfonicznych, dętych, jazzowych, big bandach, także bardzo szerokie ma spektrum.
Uczę grać na puzonie i jak i mniejsze dzieci, tak i średnie, od mniej więcej siódmego roku życia. Są małe puzoniki, to jest akurat większy puzonik. Tutaj mam ucznia w klasie drugiej młodzieżowej, Maćka, który pokaże nam, przedstawi, jak brzmi dźwięk puzonu, jak się na nim gra, a zagra dla nas standard jazzowy Kiedy święci maszerują do nieba. Bardzo znany utwór. Zapraszam. Dziękujemy za, bardzo za wysłuchanie i do zobaczenia.
Dzień dobry, nazywam się Jakub Antonkiewicz, jestem uczniem klasy tuby pana Krzysztofa Gajdy w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Kielcach. Tuba wydaje się bardzo skomplikowanym i trudnym instrumentem. No, w zasadzie ma tylko cztery przyciski, które zmieniają nam wysokość dźwięku. Można zarówno grać niski rejestr, dlatego wydaje się taka ciężka i ogromna. No, a jak na nagraniu pokazałem, da się również na niej grać wysokie, piękne, szybkie, skomplikowane melodie. Bardzo serdecznie zapraszam do, do naszej klasy również młodszych, młodszych kandydatów. Jest wiele odmian tuby. Jest duża tuba, na której gram teraz, grają na niej starsi uczniowie. Natomiast dzieci zapraszam na, na eufonium. Jest to mniejsza odmiana tuby, dużo lżejsza i, i, i prostsza, mniej wymagająca. No, zapraszam na dni otwarte szkoły, w szczególności do naszej klasy na lekcje otwarte.
Dzień dobry. Zagra teraz dla nas na werblu Kacper Bera, uczeń klasy drugiej klasy perkusji Bogusława Olczyka, a w jego wykonaniu usłyszymy etiudę na werblu Ekkeharda Kopeckiego Joy Sticks One. Bardzo proszę.
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Kotwica, jestem uczniem klasy pierwszej i chciałbym wam zagrać na ksylofonie.
Dziękuję.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Janusz Młynarczyk, uczę w Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. Uczę gry na instrumentach perkusyjnych. Dzisiaj mój uczeń, Maciej Robak, wykona utwór Paula Schencera na zestawie perkusyjnym, który nazywa się Rock. Zestaw perkusyjny złożony jest z wielu instrumentów, na przykład z talerzy hi-hat, crash, splash, ride. To, tomy, trzy tomy oraz werbel i wielki bęben.